Wracam któregoś dnia ze szkoły, marząc o cichym wieczorze, gdzie jedynym krzykiem będzie wrzask mojego awatara spadającego do lawy. Ale nie, bo za drzwiami siedzi babcia. Tak, ta babcia, największy boss fabularny mojego życia. Gdyby była postacią w Robloxie, to na pewno miałaby opis HP nieskończone, atak argument nie do obalenia, specjal rosół level 9999. Mateuszku, mam niespodziankę. To jest zdanie, które w rodzinie oznacza jedno: koniec twoich planów. Wyłączyłam ci komputer. Ale dlaczego? Bo promieniowanie. W telewizji mówili, że od tego oczy rosną na boki. Super. Teraz jeszcze wyglądam jak potwór z anime w jej wyobraźni. Próbuję tłumaczyć: babciu, ja naprawdę muszę, musisz zjeść rosół. I wtedy wiedziałem, że przegrałem. Z rosołem od babci nie wygrasz. Rosół od babci to buff plus 200 do posłuszeństwa. Kiedy wyszła z kuchni, ja czmychnąłem do pokoju i włączyłem komputer tak delikatnie, jakby odpalał bombę zegarową. Babcia twierdzi, że wyłączyła komputer, ale jak zwykle kliknęła lampkę na biurku. Zalogowałem się na Robloxa. Ekipę miałem gotową. Mata, w końcu, gdzie byłeś? Babcia. Wersja promieniowanie tym razem. XD. Chodź pogramy w Prison Escape Obby. Już trzeci raz mnie zastrzelili, bo myśleli, że jestem lampą. Wyjście do obby to jak wejście na tor przeszkód zrobiony przez osobę, która w dzieciństwie spadła z kanapy i teraz chce się odegrać na świecie. Skakałem nad lawą, kolsami i platformami wyglądającymi jak gigantyczne żelki, które ktoś zostawił na słońcu. Wszystko szło idealnie, ale wtedy drzwi otworzyły się z hukiem. Wchodzi mama, w trybie szef wszystkich szefów. Mateusz, jest 20:59. Mamo, ale jeszcze nie. Regulamin domowy do 21:00. Ale ja w lawie, to się wykąpiesz drugi raz. Wyłączaj. Cała ekipa słyszała, bo miałem włączony mikrofon. Cisza, a potem RIP Mata, F. Pozdrowienia dla twojej mamy XD. Wyłączyłem komputer z miną człowieka, który właśnie stracił lód mityczny, bo stał za długo w menu.
Następnego dnia w szkole. Panowie, muszę znaleźć sposób, żeby grać dłużej. Możesz powiedzieć, że to projekt do szkoły. Nie przejdzie. Już raz powiedziałem, że Brookhaven to symulacja społeczeństwa. Nauczycielka chciała, żebym zrobił prezentację. To jesteś w czarnej, wiem. Wtedy wymyśliłem plan. Genialny. A raczej tak głupi, że genialny. Plan. Wciągnąć babcię w Robloxa. Zamiast walczyć z bossem, próbujesz zrobić z niego sojusznika. Szansa powodzenia? 3%. Satysfakcja, jeśli się uda? Milion. Po szkole babcia siedziała w kuchni i robiła krzyżówki. Babciu? No? Chcesz zobaczyć, w co gram? I tyle. Żadnych historyjek. Żadnych kłamstw. Jak usłyszała zobaczyć, to od razu wstała.
Jakby chciała sprawdzić, czy nie gram w coś, co psuje charakter, cokolwiek to znaczy. Nie wiedziałem wtedy, że za chwilę otworzę portal do chaosu.
Włączyłem Brookhaven. To jest gra, babciu. Ładne takie, kolorowe. No. Babcia patrzy, a ja widzę, jak rośnie w niej ciekawość. Zanim zdążyłem jej cokolwiek wyjaśnić, ona już klika. Najpierw powoli, potem szybciej, a po 5 minutach babcia dokonała kradzieży samochodu, wtargnięcia do czyjegoś domu, wyrzucenia przypadkowej osoby ze swojego domu, który nie był jej, wywołania pożaru niechcący podobno, adopcji dwóch graczy, którzy myśleli, że babcia jest NPC-em. Mateusz, czemu ta postać mnie goni z kijem? Bo zabrałaś jej samochód. To gdzieś tu jest parking? A potem było jeszcze lepiej. Cały serwer zaczął na nią reagować. Ktoś napisał, kto to ta Granny Madness? Odpowiedziałem, moja babcia. I wtedy serwer eksplodował. LOL, 93 level, aura babci jest silna.
Następnego dnia rodzice rozmawiają ze mną. Słyszeliśmy, że grałeś z babcią. Tak. I jej się podobało bardzo. Tak bardzo, że kupiła sobie myszkę gamingową. Co? I mówiła, że grasz z nią za krótko. Co? Dlatego możesz grać dłużej. Ale czasem masz grać z nią. I tak, bracie i siostro, zostałem zmuszony do współpracy z babcią w Robloxie. A ona w 3 dni założyła gang, wygrała konkurs na najlepszy domek, gdzie nawet nie wiedziała, jak otworzyć menu. Była na TikToku kogoś z serwera. Miała więcej znajomych niż ja IRL i w grze razem. Gracze zaczęli nazywać ją Granny Boss 1000, a mnie Grandson of Boss. W sumie nie narzekam. Choć kiedy widzę, jak babcia planuje napad na bank w Brookhaven, czuję, że moje życie stało się czymś między memem a serialem kryminalnym.
Od tamtej pory minęło kilka tygodni. Babcia gra codziennie, czasem nawet beze mnie, bo ma sprawę do załatwienia na serwerze. Nie pytam jakie. Ostatnim razem wróciła do kuchni zziajana i powiedziała tylko: musiałam uciekać z miasta. Jakiś dzieciak sprzedał mnie SWAT-owi. Moje życie wygląda teraz tak. Ja, zwykły gracz, czasem udaje mi się nie spaść do lawy. Babcia, ikona Brookhaven, burmistrz w dwóch prywatnych serwerach i osoba, której inni gracze dają prezenty za zasługi. Moi koledzy z ekipy pytają: Mata, a gdzie twoja babcia? Misję robi. Aha, to poczekam, aż skończy. I wtedy uświadamiam sobie jedną rzecz. Nie jestem już głównym bohaterem tej historii. Jestem dodatkiem fabularnym do legendy Granny Boss 1000. Ale w sumie fajnie być wnukiem legendy.